Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel.
Czemu nie? Chodźmy.
Świetnie! Po drodze możemy sobie trochę porozmawiać. Ale się zdziwią ci z nowego obozu, jak im powiem, jakiego mam obrońcę. Posikają się ze strachu. <laughs> Ale będzie fajnie. Normalnie zabijają ludzi bez mrugnięcia okiem, ale teraz będą musieli dobrze się zastanowić. Kilku facetów bez przerwy próbuje mnie pobić. Paskudni ludzie z nowego obozu. Bandziory jedne. Następnym razem powiem im, że kto ze mną zadziera, będzie miał z tobą do czynienia. <laughs> To ich nauczy. A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. <laughs> Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem. <laughs> Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
Jasne! A, ale fajnie! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość dnia. Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? To znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść, ale może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać. Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść? Nie zwracaj na mnie uwagi. Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa. Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.
Elo Diego, elo Zenek, Gomez mi powiedział, że ty masz mi powiedzieć szczegóły. Aha, no to tak, okradli Gomezowi pierścień zagłady, który ma potężną moc i go odzyskaj w obozie protestantów. No to idę po pierścień zagłady.
Peace up, A-Town down. Yeah, yeah.
Elo Gort, słyszałeś, kto ma pierścień zagłady w obozie? Wiem, że okradli go nam fanatycy, idź do nich i zabierz im Maxort, zabij go najlepiej. Swoi czy wrog swój, no to właś. To ty jesteś Ksort, tak co chcesz, oddawaj pierścień zagłady, nie oddam go. Bron się pałok. O korwa, ja pierdolę, korwa kosza, spierdalam stąd, la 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 a. Ała.
Cześć Gomez, cześć Zenko, masz pierścień zagłady, tak daj go mi, ok mianuję cię cieniem.